Co to za miejsce? Co to za partikle? Co to za autor? Co to znowu za partikle? Co to za pochodnie? Nie wiem. Ale wiem, że muszę się przywitać. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Koxman. Chciałem was pytać w kolejnym odcinku na tym kanale. I w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali yy, w mapeczkę Adventure. No, w kolejną mapeczkę Adventure na moim kanale. <clears throat> Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapencję w górę, subskrypcję. No i możecie kliknąć sobie dzwoneczka i napisać komentarz. No i dobra, zacznijmy mapę. <clears throat> Wszystko wam zaraz poopowiadam, tylko tak. O, zanim zaczniesz, przeczytaj fabułę i zasady. Dobra. To najważniejsze. Okej, i fajnie. Widać, że tutaj będą jakieś fajne dialogi. Dobra. Yy, tutaj widać tak mrocznie jest. Dobra. Zacznijmy może <clears throat> od fabuły. O, jesteś dwudziestodziewięcioletnim leśnikiem mieszkającym w leśnej chacie. Pewnego dnia trafiasz po pracy do siedziby nadleśnictwa, a wtedy w twoim domu roz... rozpoczęła się niewyobrażalna sprawa. Więcej dowiadujesz się w prologu. U, tu jeszcze jest prolog. <clears throat> Poczekajcie. <clears throat> No dobrze, moi drodzy, jestem z powrotem. Yy, no lekka mnie chyba wzięła. Tak. I nadal ją chyba mam. <clears throat> Ale to najmniej ważne. Dobra. Fabuła jest. Yy, teraz zasady. Yy, jeszcze tak. Autorem mapy jest Wojcieszek. Wojcieszek, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Dobra. Game Mode dwa oraz Normal. Jest, jest. Ręk, yy, zasięg renderowania to plus dziewiętnaście. Ej, nie da się. <clears throat> Ja sobie dam tyle. O. Mm, plus dziewiętnaście chunków. Mapa zawiera opcję wyboru. Wow, to fajnie. Yy, na mapie zawarte, są zawarte dialogi. Musisz je czytać płynnie. A jeżeli to... A jeżeli nie... Nie nadążasz, to włącz escape'a i przeczytaj na spokojnie. Mapa na jedną osobę. Baw się dobrze. To autor dobrze pomyślał o innych. No wiecie co, ja bym sobie tutaj zmniejszył to. Shaderki... Nie, na razie sobie zostawmy, zobaczymy jak to będzie. <clears throat> Start, idziemy. Pyk. Wojcieszek prezentuje mapę przygodową pod tytułem Leśnik. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ładowanie. Ej, jakie fajne! sto procent. Dobra. <clears throat> Ładowanie zakończone. Mm, wiem, że tutaj troszeczkę mogło uciąć, ale nieważne. O, prolog.
Dobra. Yy, przed, yy, przed tobą mieszka tutaj trzech leśników. Mam nadzieję, że ty poradzisz sobie jeszcze lepiej jak oni. Ja będę wam oczywiście czytał. Ja. Dziękuję, to prze-, yy, to przemiłe, że pan że dał mi dom na własność. Leśniczy. Ach, to drobiazg. A tu masz klucz od domu i wszystkich skrzyń, tylko jest jeden haczyk. Tak? Yy, do tej yy, pojedynczej skrzyni nie ma klucza. A dlaczego? Yy, nie wiem, ale podobno pierwszy leśnik, który tu był, czyli Mikołaj Wórski, zostawił tu swoje na, yy, najcenniejsze rzeczy. Tuż przed śmiercią yy, wyrzucił klucz do rzeki, a mieszkał yy, on tam ponad czterdzieści lat. Był to człowiek mądry i wybitny, że po śmierci poprzedniego nadleśniczego sam nim został, choć zbadać cały eksonom... coś tam świata. I co, udało mu się? Ha, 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 drogie dziecko, przecież nikt tego nie, nie wie. A jakby mu się udało, to może zapisałby to w swojej skrzyni. Tak, zapisałby to w swojej skrzyni. Hmm, nie główkuj, to nie ma sensu. Dwaj kolejni leśnicy mieszkali tu pięćdziesiąt cztery lata i nic. Co ty byś sam wymyślił? Szkoda. A nie można po prostu łapą sobie rozwalić? Głowa do góry. Mm, nikt nie chce rozwiązać tej zagadki. Na, yy, na pocieszenie powiem ci, że ja od kiedy miałem jedenaście lat i mój tata yy, mi to powiedział, ciągle myślę o takiej rzeczy, co jest w, co, myślę, co jest w tej skrzyni. A mam już sześćdziesiąt sześć lat. No, to pięćdziesiąt pięć lat myślenia. Odpuszczę. No i prawilnie, mm, znaczy bardzo dobrze. A dzisiaj masz tylko posprzątać ten dom. Dobrze, już się zabieram do sprzątania. No do widzenia, do widzenia. Siedem lat później... Puh, ach, witaj świecie. Świcie. Świecie. Nie, nieważne. Mm, jak to pięknie, że mamy nowy dzień. Dobra. Yy, teraz ubrać się, zjeść coś, zajrzeć do skrzynki na listy, bo szef miał mi wysłać listę zadań na dziś. Na dziś. Na, na dziś. Dobra. Pyk, pyk. Zepsuty budzik, nie wiem czemu. Dobra. Tutaj mamy jakieś ubrania, ale w ogóle fajny pomysł na szafę. Ło! White. Poczekajcie, moi drodzy, bo ja tutaj mam swoje teksturpaki włączone. O. Od razu lepiej. Dobra. Yy, tym razem dzisiaj sobie wybierzemy... A to. Pyk, pyk i pyk. Dobra. Yy, czy w T V coś jest? Nie. <clears throat> Dobra. To weźmiemy, to weźmiemy. Chwila, miejsce na co? Miejsce i, mi, i pierwsze miejsce w ścinaniu chwastów. Uuu! Dobra, a to? Nożyce leśniczego.
Mhm. Siekiera do patyków, nożyk, siekiera do patyków, lopatka, kieszonkowy kompas, kompas z zakładnością do jednego. O, ja wolę sobie wziąć zwykły zegar. Nie wiem w ogóle, czemu ja to zbieram, tak po prostu tak dla beki. To, to dobra, nie tu nie będę psuł zegara. Ej, ale w ogóle fajne, co nie? Yy, <clears throat> więc możecie zostawić też łapkę w górę dla autora, chociaż nie wiem, czy ma kanał, czy nie. Najprędzej jakby miał, to może to dopiszę do tego. Do... No, pod filmem. Dobra. <clears throat> Tylko chwila. Yy, a! Skrzynkę po listy, dobra. <clears throat> Dzień dobry, czemu tutaj jest tak pochmurnie? Polecenie. Dobra, to weźmiemy, weźmiemy tą, weźmiemy i... Tu sobie usiądziemy i będę czytał. Yy, zadanie na, dziewię- na dziewiątego września. Porywa, powyrywaj chwasty w swojej okolicy. Super, dziękuję. No, w sumie będę tego wyrzucał. Nożyk, siekiera do patyków, lopatka, nożyce do ścinania chwastów. O! Tak, tak. <clears throat> Muszę tutaj w okolicy gdzieś te chwasty zniszczyć czy coś. Tylko jak to wygląda? Usch- A, uschnięty krzak! Chociaż wiecie co? Hmm. Nie wiem, gdzie one są. O, jest! No w sumie nie będę tego zbierał, bo, bo po co? Ej, ale w ogóle to jest takie klimatyczne, wiecie o co chodzi, że tak... No, wiecie o co chodzi. Szkoda, że to nie jest taka mapka horror. No, zgodnie. Ale mam ciastko. <clears throat> Mhm. <clears throat> Dobra. Idziemy dalej i czy coś tutaj będzie? Tutaj mamy domek. No i chyba będzie musiał przydać się timelapse. Dobra, wiecie co? Ja idę to poszukać i widzimy się jak... Jak to wszystko zepnę, więc widzimy się po timelapsie.
No dobrze, moi drodzy, jestem z powrotem. Nie wiem, ale to naprawdę nie E, W, I, E, M. Gdzie to jest? I właśnie dlatego nie wiem, co zrobić. Może tu? Nie wiem, co to jest. Jakaś szopa pewnie. Nie wiem, po prostu nie widzę. No tutaj, na pewno tam, gdzie był piasek, to na, na pewno tam było. No i tutaj to już jest bariera i mnie nie przepuszcza. Nareszcie słońce! Nareszcie jasno, jaśniej, lepiej. Płaski świat, jej! Ech. <clears throat> Dobra. Nieważne. Mm, teraz zrobimy tak. Tutaj mnie już nie przepuszczą. Tu mnie też nie przepuszczą. Ale w ogóle fajne są te shaderki. Yy, następne tak. Tu nie wiem. Tutaj może będzie. U, tutaj tak daleko to się jeszcze nie nałaziłem. Hmm. Ej, nie gadajcie, że tutaj nie ma barier. Nie, dobra, jest. Przeczuł to autor. W ogóle jakie fajne cienie. Mhm. I wiecie co, moi drodzy? Ja naprawdę nie wiem, gdzie to jest. I właśnie w takich właśnie oto przypadkach musimy użyć G A M M O D E trzy. Ale poszukam jeszcze tak sekundkę, tylko jedną sekundkę i może coś znajdziemy, a jak nie, no to wiecie, game mode. No i ja tutaj nic nie widzę, na YouTube mi się nie chce szukać podpowiedzi. Więc dobra, więc ja w sumie nawet mogę wam to też pokazać, albo, albo nie, po prostu pstryknę palcami. Już pewnie już będziemy się widzieć za chwilę, ale mam nowy program do monetowania, więc nie pstryknę palcami, więc ja idę to szukać i na game modzie i, wi- i widzimy się za chwilę. No dobrze, moi drodzy, jestem z powrotem. Znalazłem ten krzak. Nie, nie powiem, musiałem użyć game moda. Musiałem, o, okej. Wszystko zrobione. Jeszcze tylko muszę iść do siedziby nadleśnictwa, bo wczoraj mi szef mówił, żebym tam jutro poszedł do pracy. Spoko, spoko. Tylko wezmę sobie siekiera do patyków. No, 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 na pewno. No na pewno, dobra, nieważne. Yy, pierwsze miejsce nie, pyk, pyk, pyk. Czyli teraz musimy prawdopodobnie iść tą ścieżką. Tylko nie wiem, gdzie mamy... O, <clears throat> tutaj. Ale moim zdaniem powiem wam, że mapka jest fajna na razie. Fajna. Nawet jeszcze z tymi shaderkami. Yy, I teraz tak.
Mm, jakbyście chcieli też zagrać w tą mapkę, no to... O! Uff, już myślałem, że mi zaczął. dwadzieścia minut później. Już tylko przejść przez las i gotowe. A, przez pasy, nie przez las. Widzę, że dzisiaj jest ruch, będę uważał na samochody. Aha. No to nieźle. Dobra, schowaj nożyk. No to jakoś jestem ubrany. Chwila. Puk, puk, puk. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Nie, dobra, nie umiem gadać takim głosem. Ej, co to jest za kartka czarna? Dzień dobry. A, dobra, to tylko taka zwykła gadanina. Dobra. Zegar, półki, nie półki. Dobra, no to pukaj. Dzień dobry. E, dzień dobry. Mówił mi pan wczoraj, żebym przyszedł i oto jestem. Tak, proszę siadaj. E, to w jakim celu mnie pan przy, e, wyzwa- wezwał? Wezwałem cię tylko dlatego, że dzisiaj możesz mieszkać w swoim domu. Że dziś, do dzisiaj mogę mieszkać w swoim domu. Że co? Cho, chwila. Dali mi dom i po siedmiu latach mi go zabierają. No skandal, no. Chłopcze, daj mi dokończyć. To yy, nie przery... Nie przerwa się, jak ktoś mówi. Przepraszam. Jak już mówiłem, od jutra nie mógł być w nim mieszkać, a ja na dziś... Yy, yy, a ja na dziś załatwiłem techniką i zbadałem twój dom. Ale po co? Czytałem o tym yy, i wiem, że domy przedbudowane razem mają ponad yy, sto lat. Muszę się poddać inspekcji przez, przed sto dwudziestym piątym rokiem. Jeśli inaczej domy zostaną odebrane właścicielowi. No i na dziś umówiłem spotkanie. Zna-, znaczy, dałem im klucze od domu i mają to załatwić. A jak mi coś ukradną? Nie martw się, chłopcze. To jest sprawiedliwa firma. Drrrr, jakiś telefon. Przepraszam, to mój telefon, tak? Że co, chłopcze, uciekaj. Ale, ale po co? W twoim domu coś znaleźli. Nie wiem co, nie wiem już, ale po ciebie już jadą. Muszę wrać. Mm. Powodzenia, chłopcze. Naj, yy, najlepiej schowaj się w stanie za budynkiem. O, shit, to jest na czas. No nie! Kurde, złapali mnie. Wiesz, co ci powiem, Mietek? Ta akcja była mega prosta, tylko wiesz, trzeba jeszcze wyjaśnić sprawę w sądzie, bo on mógłby w, y, o tym wcale nie wiedzieć. Y, wiem, wiem, ale trzeba to wszystko było w... coś tam. Szepty. Mietek, on nas słyszy, a szef kazał, żeby on się o niczym nie dowiedział. Ja. Hmm. No ale kurde, nie zdążyłem. Ej, ale w ogóle fajnie tak tepa, co nie? Mm, tylko teraz tak. No i?
Halo. A, ale mieczyka i toporka mi nie zabrali. O, dobra, jesteśmy na miejscu, wysiadamy. O, wiecie co, poczekajcie. Gifko... O, nie, już jesteś. Dobra, jesteśmy na miejscu, wysiadamy. O co chodzi? Gdzie ja jestem? Gadaj! Jesteś na przesłuchaniu, dotyczy, yy, przesłuchaniu dotyczącemu kradzieży. Yy, teraz muszę tutaj wybrać. Przede mną mieszkało trzech leśników. Czemu ja akurat muszę? O, to jest dobre. Przede mną mieszkało tu trzech leśników. Skąd yy, nie wiecie, że to jeden z nich? Niech ci będzie. Halo. Tak, to ja? Yy, wiesz co, mam pytanie. Czy na dokumentach ze skrzyni tego młodego leśnika są jakieś odciski czy coś takiego? Okej, dzięki Martin, do zobaczenia. Oj. I jak? Na papierze nie ma żadnych odcisków. Uff, jesteś dobrym rabusiem. Yy, dobra, wsadziłem cię do pudła, nie masz nic za co na swoją obronę. Yy, no, ale ja nic nie zrobiłem, Mietek, weź tego gościa, ale ja nic tego nie zrobiłem. Chciałem mu wyrwać łeb. Nie wiem dlaczego ja tak z taką kobietą. O, niech to muszę... O, chwila. O, jesteśmy w celi. Pewnie, pewnie tutaj jeszcze byłby jakiś drugi menel. Albo coś. Jakaś koszykówka czy coś. Chwila. Nie gadajcie, mogę, mogę ćwiczyć. Ale fajne, zobaczcie. Ja mogę się podciągać. Chociaż czy to, to, to nic nie daje. No ale nieważne. Yy, chwila. Niech to, muszę stąd jakoś yy, uciec chyba. Ale w sumie to niemożliwe. Lepiej poczekam na szefa, może on coś zrobi. Przy okazji po, yy, porozglądam się po tej celi. Przespać się, przespać się nie mogę, ale za to poćwiczyć se mogę. Pyk, pyk, pyk. Nie wiem, może jeszcze pójdę do Sedesa. O nie. Dobra, to ja idę się to tak yy, podciągiwać, czy jak to się tam nazywa. I ja robię timelapse i widzimy się, jak coś będzie jakiś dzielak czy coś. O, jest! Głos z głośników. Pan Jakub C. proszony na mu- jest na mówienie. Mam nadzieję, że to szef. Czy ja jestem Jakub C? Dobra, nieważne. Jakub Ciul. Dobra, <clears throat> namówienie, dobra. Weź słuchawkę. Dobra. Halo, słuchawka. Halo? Chłopcze, i jak? Zwolnią cię? Nie, panie Ad...
Dlaczego ja to przeczytałem, panie adminie? E, Ad Adamie, niestety nie mam żadnych alibi. Szkoda, ale uszy do góry, chłopcze. Ja mam plan. Co? Jaki plan? Co trzy dni będę wysyłał ci paczki z ciastem, w których będą części do bomby. A nie boi się pan, że pana złapią? To moja wina, że cię złapali, bo, yy, bo ja dałem ci ten dom. Więc muszę cię jakoś z tego wyciągnąć. Dziękuję. Dziś nadałem pierwszą paczkę. Przyjdzie jutro, bo yy, wiesz, jak jest z tą pocztą. No, oczywiście. A czy strażnicy nie będą czegoś podejrzewać? Nie, do każdego, kto trafi za kratki yy, w pierwszych tygodniach przychodzi masę paczek. Oni ich w ogóle nie sprawdzają. W ogóle, yy, która godzina? Yy, dwudziesta pierwsza trzydzieści. Idę spać, chłopcze. Jutro, yy, jut, idź spać, chłopcze. A jutro paczka przyjdzie do, do, przyjdzie. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Jakie fajne, no. Ej, no. Jakie fajne. Dobra. <clears throat> Idziemy się przespać. Jutro. I wiecie co, moi drodzy? O, paczka już jest. Zobacz, czy coś jest od pana Adama. O nie, ja głodny jestem. Co jest nie tak ze mną? Nie mogę tego... Ja tu umrę z głodu. Halo. Dziękuję. I moi drodzy. O nie, chwileczkę. Wiecie co? Ja muszę otworzyć tą paczkę. A jednak. Jest pancake. Dobra. Więc moi drodzy, tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. Ale w ogóle zastanawiam się, dlaczego oni mi tego nie zabrali. Więc moi drodzy, to ciasto zjemy sobie w następnym odcinku tej mapki, który pojawi się prawdopodobnie za jakieś dwa dni. Więc to byłoby na tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i narka.